Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przejedziemy się rosyjską bestią za czasów II wojny światowej oczywiście, czyli KW-1 z działem L11. Ta KW-1 znajduje się na Battle Ratingu 3.7. Jest to, można powiedzieć, jedna ze starszych maszyn w grze, ponieważ ta KW-1 jest od początku gry. Wtedy, kiedy czołgi wyszły, ona już była w drzewku rosyjskim i można było ją odblokować od razu. Powiedziałem, że to jest rosyjska bestia, no nie bez powodu. W grze, jak i w II wojnie światowej radził sobie znakomicie, głównie za przyczyną swojego pancerza, bo w grze mamy tutaj 75 mm z przodu, na wieży mamy też 75 mm, niestety nie mamy pod jakimś dużym kątem, praktycznie no wieża to jest pionowo, przód no troszkę jest pochyły i mamy grubość efektywną 85 mm. Tutaj włas kierowcy jest 75, dół jest 95, tak więc dół no będzie ciężki do przebicia, boki mamy po 75 mm, a górę mamy po 40, więc nawet tutaj mamy po 30, tak, silnik. Więc no jakieś samoloty z lepszymi działami no mogą nas przebijać od góry. No i od boku oczywiście no, 80-75 mm będzie nas przebijało. Jarzmo działa mamy z 75 mm, ale to jest pod takim kątem, że nawet myślę, że działa, nie wiem, 85 mm będą miały problem z przebiciem działa. Mamy też takie policzki KW-1. No one są do przebicia, jak widzicie tu mamy 76 mm, ale jednak, no jak widzicie jest ciężko. Weźmiemy sobie niemiecki czołg Panzer 4F2, no to widzicie, troszkę zjedzie nam celownik i już się nie przebijemy, lecz tutaj oczywiście, jeżeli dobrze się wcelujemy, o widzicie, nawet nie zabija załogi. No to raz przebije, raz nie. Dużo osób mówi, że KW-1 L11 trzeba strzelać w wieżę i w port kierowcy, ale to jest nieprawda, bo jak widzicie, znaczy <laughs> po części prawda, ale jeżeli weźmiemy niemieckiego na przykład Marder trójkę, to jak widzicie od przodu z 500 metrów on przebija przednią płytę bezproblemowo. Weźmiemy Panzer w czwórkę, od przodu tak samo wszędzie. Wszędzie wejdzie, no poza oczywiście tutaj tą płytą 70 mm, która jest pod bardzo dużym kątem, więc tu w efekcie mamy 150 mm. Wraz z armatą 75 mm mamy jeszcze karabinek maszynowy. W środku mamy 5 załogantów, dwa zbiorniki paliwa po boku, tak więc jeżeli ktoś nam się strzeli w bok, to giniemy. Amunicję mamy w wieży też i tutaj na dole pod Celowniczym i dowódcą, no i ładowniczym. Silnik mamy o mocy 600 koni mechanicznych, tak więc bardzo mocny silnik. Mamy 5 biegów, ale to już chyba mniej interesujące rzeczy. Czołg waży 46 tony, jego prędkość maksymalna to jest 34 km na godzinę. I czas przeładowania u mnie to wynosi ponad 8 sekund, ale ja, tak jak mówię, nie mam full załogi, więc wy możecie mieć na przykład setny poziom załogi tutaj i możecie mieć 7,5 sekund przeładowania, tak więc to zależy dużo od właśnie załogi. Jak radzi sobie KW-1 na tle innych czołgów? No bardzo dobrze, na 3.7 radzi sobie, lecz jak możecie tutaj zobaczyć, mamy w drzewku rosyjskim kw-1 Zis-5 z o wiele lepszą armatą, z o wiele lepszym opancerzeniem, który znajduje się na 4.3, tak więc jedno oczko tak jakby wyżej od 3.7. A 3.7 może rzucać i bardzo często rzuca na 4.3, tak więc według mnie kw-1 Zis-5 lepiej sobie radzi, większa frajda jest z gry nim, ale KW-1 L11 też da radę grać. Tak więc ode mnie tyle i my lecimy już do bitwy. No i witam na mapie Rzeka Popiołów, dominacji. Jadę na punkt B i dalej mamy uptier. No już gram naprawdę kilka bitew, może nawet kilkanaście tą KW-1 i cały czas daje mnie na uptier. Ani razu chyba mnie nie dało na downtier, no ale dobra. Jedziemy na punkt B, zawsze jeżdżę na ten punkt C, no ale dzisiaj zrobię odmianę i pojadę na punkt B. B ktoś tam przyjmuje. Na razie nie widzę kto, a nie widzę Breda. Chyba. Jadę na most i z mostu będę strzelał. Tak jest, to jest Breda. IM-24. Dobra, mam M24, a Bredę nie widzę na razie. Muszę za to po lewej jakiś inny czołg. Dobra, artyleria tam nie rozwaliła. Okej, rozwaliła. O, tu pancer 4G był. Też chyba artyleria go rozwaliła. No i tam nic nie ma. Tam nic nie ma. O! Nie widziałem go. Dobra, tego też już nie ma. KW-1 przy mnie drugi. Tutaj za to mamy jeszcze czołgi jakieś. Tam mamy. Tutaj jest. No i dym rzucił. Dobra, oj, ziemniaczek.
Okej. Kolejne M24 rozwalone. Tam jak nie jechał nikt, tak dalej nikt nie jedzie. Dobra, o! Kolejne M24. I tam mamy chyba kolejne M24, zaznaczę naszym. Dobra. Nie, to był Puszków. Okej. Ale rozwalony, szybkie 5 killi. I lecimy dalej. Tam, a, też nasi przejęli, co nasi przejęli. No i dobra, taka spoko runda. Okej. Nie wiem, czy na niego depresję działa będę mieć. Będę mieć, ale został rozwalony, dobra. Tam już chyba nikogo nie ma. No to lecimy przed siebie, tam, o, tam, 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 tam. Nie widzi mnie? Nie powinien. Tylko że ja też go nie widzę, okej. Dobra, tutaj może wyjedzie? Powinien. Tutaj trzeba działo nowego rozwalić w tym czołgu, minimum. O kurde. Sztuk. Dobra, nie ma już go. Tylko teraz ten tutaj wie o mnie. Ty no, gdzie on jest? Tu go, o właśnie, słyszę. Dobra, celownik czego, żeby rozwalić. Tak jest. Oj, jednostka zniszczona, wyszedł. Po prostu. Przed sobą znów słyszę jakiś czołg. Po lewej też tam strzelają, ale tutaj jest jakiś czołg. To kto? Dobra. Tragiczny był to strzał z mojej strony, ale to jest pelota. To mi nic nie zrobi. No właśnie. O tym mówię. I tam dalej mamy niszczyciel czołgów jakiś, okej. O kurde. Sztuk. Okienko życia nie weszło, ale on mnie trafił. 8 killi, spoko wynik. Bitwa bardzo fajna. No, dziwne, że się przebił. Pod kątem byłem w sumie. No ale dobra.
Witam gdzieś w dżungli, a dokładnie na mapie dżungla w trybie dominacja. No jadę na punkt C, niestety mam full up tier. No to nie sprzyja mojemu czołgu. No i mapa dżungla, no to nie jest moja ulubiona mapa. Bardziej to jest jedna z moich najbardziej nieulubionych map, jakby to można byłoby powiedzieć. No ale nic, jedziemy na punkt C. Tam widzę jakiś czołg jedzie. Ale tak średnio go widzę. Okej. Tam trafienie silnik, okej. Nie wiem gdzie, tu gdzieś? Tak jest, troszkę wyżej jest mój. Tylko nie stój tu, proszę. No. Dobra, asysta. Przynajmniej. O, proszę. Ładowniczy tylko. Puma się tu przyszyła. Nie trafiłem. Oj, KW-1 zginął. Bo tutaj... Nie wiem kto to, M4A1. Tak, a to ja mam go na hita. W przedni pancerz mój pocisk powinien wleść. Tak, słyszę ten czołg. Tylko że ze sobą, no właśnie. Mam pumę. No, to fajnie. Tą pumę muszę rozwalić. Tylko, no właśnie. Nie fajnie. Dobra, zjedziemy na dół. Przede mną Sherman. To jest większe zagrożenie. Okej, Sherman strzelił. To może... Oj kurde, to jest 75 Sherman. To nie fajnie i on ma dobrą depresję działa, z tego co pamiętam. Nie będzie tu dla mnie za najlepiej. Może w lufę działa jego przywalić. Może się uda. Oj, za mną puma. Ta. Niedobrze. Okej. Oberwała. A może się odwróci ode mnie? Nie wiem co robić, kurde. Może tutaj w lewo pojadę.
Chyba będzie najlepsze rozwiązanie. Chociaż ciężko powiedzieć, bo... Okej, Puma zginęła. Ja spróbuję obkrążyć tego Shermana. O właśnie. Żeby... No nie, no właśnie. Chodź, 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 chodź. Chodź do mnie, chodź, no chodź, no chodź. No nie, no nie. Dawaj, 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 dawaj. Okej, zginął, tak? Tak jest, pali się. No to my przejmujemy, to jest mój. O, tam ktoś przejechał. Przejmujemy strefę. Dobra, zjadę tu w dół. O nie. Widzi mnie. Dobra, odbiłem. Dobra, rozwalony. To był bardzo... Że on mnie nie rozwalił. No, no nie, nie, nie. Kurde, gówniane drzewo. No nie, nie idzie w dół to drzewo. Dobra. I teraz pod wieżę. Pięknie. Dobra. Udało się trochę tu zająć. Dobra, C przejęte, niestety A i B niestety nie nasze. Słyszę czołg, no właśnie. I to dwa. Dobra, najpierw teciak. Dobra. Teraz Panzer 4H bodajże. To zaraz wyjedzie na mnie. Ja na razie się nie ruszam, to może Okej. Ajajaj. Rozwalił mi celownik tego. I pówków dwa z lewej strony, no nie widziałem go. No ale byłem odsunięty od boku. Ale spoko runda.